A, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Gremlin. Słuchajcie, dzisiaj gramy w Amonga z ekipą e, Eybiego. Ja niestety jestem bez kamerki, bo niestety wciąż jestem chory. Jeżeli wam, film wam się podoba, oczywiście zachęcam do łapkowania, subowania, wbijania na, na Twitch T V slash gremlinpan. Okej, i jesteśmy transporterem, e, więc całkiem, całkiem git. E, no i dobra. E, A B Kinga. Czemu ją tutaj zrespiło? O co chodzi? Ja sobie wezmę Kana i ktoś tu podejdzie. Co oni się tak boją? Cyk. Legjon na górze. Tutaj garduje. Dobra. Okej. Czyli mamy... Inż...
Ojej, oj, karamba.
Widziałaś to, Luna?
Właśnie widziałam.
Widziałaś kto?
Witam.
Czy to był Bóg? Widzia... Nie, to on był escapistem, nie?
Nie Nie wiem kto.
Escapistem, ja widziałem, no Dawid mi przeskoczył przez pół ekranu, jak zabijał Kinga.
Aj, karamba.
A.
Co ty mówisz?
Mi się-
Bo stanęłam na tym ciele i się zastanawiam przez chwilę, gdzie ono zniknęło.
Ale to był chyba escapist, chyba że jakiś bóg, ale chyba escapist, bo nagle mi się tepnął z połowy ekranu.
Ale- Znaczy, jedna rzecz jest- Ale czy to jest w tym korytarzu, który biegnie w kierunku do kafeterii?
Tak, no,
To z tamtej strony przebiegał przed chwilką Legjon.
Tak, tak.
Uuu.
Ale Legjon,
Nie, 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 ja
Widzieliśmy go, ale totalnie widziałem, jak mi, przelaty, jak mi przelatywał e, no
Legjon tam gdzieś został tepnięty.
A może-
Dawida ciało.
Ja byłem na balkonie cały czas.
Okej, A może jakiś super właśnie Legjon?
Nie, bo widziałem- Przebiegał
Nie, bo on biegł do góry, on biegł do góry.
Cichutko, cichutko.
jedyne-
Zacząłem robić kartę na tam u góry, gdzie tam się kartę robi.
No, no, no.
No ten numerek, w adminie.
Mhm.
Ktoś mnie teleportował do kafeterii, z kafeterii wracałem się tam z powrotem.
A może David właśnie był teleportowany?
A ze mną cię przeniosło, bo ja biegłem
Ty Zostałeś czy po prostu?
Z Luną, z Luną. Z Luną został przeniesiony Legjon.
Z Luną.
Mówię, Dawid mi przeleciał przez pół ekranu.
Nie, nie, ja byłem na balkonie
No to co, no to
Jedyne wytłumaczenie, że jest escapistem i po prostu mi zabił i
cały czas.
Zbagowało.
od razu się cofnął, nie?
No to dobra, lecimy na baga. Mi to się podoba.
Jak mogłem kogoś zabić, jak siedziałem na balkonie?
No dobra, możemy go wyrzucić, no.
No dobra.
No, i elegancko.
Nie wiem, ja skipuję.
Ale będzie jak będzie jesterem.
Nie,
No
No, ale ja właśnie się zastanawiam,
a te,
Nie no.
czy to mówić i mówię, Luna, czy to widziałaś?
A ten exe to by było
Bo naprawdę mi przeleciał przez pół ekranu.
Właśnie może- jakiś bug po prostu.
Znaczy, ja nie zwróciłam uwagi kto, ale widziałam, że ktoś tam zniknął.
No właśnie, no ktoś zniknął, nie? Ktoś po prostu się...
No tak.
Ja generalnie nic nie zauważyłem więcej. Coś tu mamy? Nie mamy. A, dobra. Wyłączmy sobie to. Kabelki. Cyk, cyk, cyk. Tu jest imirr. Dobra, będziemy tepać cały czas Legiona. Bo czemu by nie? To sobie gdzieś stańmy.
Eee, Legjon, a. Niech będzie zamieniony z Luną. Hihihihi. O, to byli praktycznie w tym samym miejscu. Jeszcze trochę sadek. No ale okej.
Kur... A to nie będzie self-report przypadkowo?
E, chyba jest, bo tak.
Nie, nie. To ma dwie sekundy. Ktoś uciekł do tego, do...
Cholera, jakby to zobaczyć.
Do, jak to się nazywa? Do tej śluzy.
Nie, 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 Eybii, bo ty biegłeś w kierunku Medbeja.
Nie, nie, bo to byłem ja i Luna. To byłem ja i Luna.
Ty biegłeś, ty biegłeś w kierunku
A,
gdzie to ciało w ogóle?
Medbeja, jak ja nad, nadbiegłem, to, to ty się zawróciłeś i, i zreportowałeś.
no bo, no bo praktycznie obok, obok mnie się wywalił, no bo przecież on przed sekundą żył, w sensie dwie sekundy ma to ciało.
I na-
Ja widziałem, jak to pada.
Bo ja nawet...
Ja robiłem...
Z tego korytarza.
Ja robiłem kable, ja robiłem kable przed dekontaminacją, widziałem, że ktoś wbiegał do dekontaminacji i
Przed chwilą.
No,
widzę, widzę wywalającego się A T M-a przed wejściem do dekontaminacji.
No i teraz jest problem, Eybii. Teraz jest problem. Ja z Luną wchodzimy do dekontaminacji, już się drzwi miały zamykać, gdy nagle zobaczyłem, że czerwone ciało pada na ziemię, chciałem się cofnąć, ale zamknęły mi się drzwi, więc otwieram je szybko. I wtedy ty zgłaszasz ciało, więc nie ma szans, że nie zobaczyłbyś killera.
No.
Też mi się tak wydaje, tym bardziej tak jak...
No, No to właśnie mi się wydaje, że jest jakiś, że jest jakiś super, no. Ja mówię, że poprzednią rundę też mógł być jakiś super, który zabijał w tamtym miejscu.
Hmm.
Mi się wydaje, jakbym widział ciebie odbiegającego.
Dawidem mógł być jakiś lag po prostu.
Mi się wydaje, że odbiegałeś.
No, nie, To nie, że ja odbiegałem, tylko właśnie się, Ja się zastana
Ale nie, Dawid akurat był impostorem jak coś.
Nie.
zastanawiałem się po prostu, co, y, co się z nim stało, dlatego zacząłem biec, bo myślałem, że super się może od, odsłupuje gdzieś y, w, pra po prawej stronie, bo on nie może wentować, więc musiał biec gdzieś na prawą stronę. Akurat Gremlin biegł, no to zgłosiłem, żeby nie było potem na mnie.
I tak właśnie teraz to bardziej jest.
On kabelki chyba robił przy tym.
No ja robiłem kabelki przed
Nie było szans, szeryf.
E, w sensie Gremlin robił chyba, czy nie?
dekontaminacją. Gdzie robił kabelki?
Nie było szans na
Kabelki robiłem, tak, tak.
Gremlin?
Ja robię.
tak, Na korytarzu robił.
Mhm.
Jak masz locker room, to tam w tej w kącie tam.
Tak, ja robię kamer kabelki.
No dobra, no to tak. No to okej.
Ale myślę, że Luna i Legjon są w stanie potwierdzić, że ja jestem niewinny.
A T M biegł obok i- i ty- i ty zgłaszasz ciało właśnie.
No dobra, ja nie mam nic do Gremlina, że jesteś- że jesteś winny. ty biegłeś zupełnie z drugiej strony, więc-
No jest to dziwne, ale może być to ten super.
Dobra, na, Nariko, Nariko była w adminie, więc to na pewno nie ona była. E, Kto jeszcze
Tak.
Luna na pewno nie.
był w adminie?
Luna na pewno nie.
Ja byłem w adminie, a teraz jestem na kabelkach obok Wixy.
Tego nie zrobił na pewno.
Ja jestem w ofisie. Obok admina. Jak coś.
Kto był, kto był w ogóle w adminie?
Ja byłem.
Tym...
W tej rundzie?
No.
Mm,
Ja byłem.
Ja też byłem.
Ja byłem w tej kabelkowni tylko.
byłem w adminie.
Dobra, skip, ale sus na pamiętajcie.
Wiktor też była w adminie.
Ja tam nie będę sus, ja od razu głosuję na Eybiego.
E, byłem na początku, rundy byłem w ofisie i wbiegłem na szybko do admina zrobić, te- No i ja potem pobiegłem przy dekontaminacji zrobić kabelki i po prostu wtedy, wtedy potem pod killa T M A.
Jestem prawie pewien, że on jest jakąś klasą zabijającą. Mam duże podejrzenie. I niestety mam wrażenie, że on mnie za chwilę zabije. Mm, Gdzie mam w ogóle taski? A, dobra, no to biegniemy do admina. Tam mam trzy taski, więc idealne miejsce na śmierć. Na Rico. Co my tu mamy? zero, cztery, dwa, sześć, zero, cyk. Okej.
Legjon. Cyk. Dobra. E, a, jeszcze pójdźmy sobie. Okej.
To było bezczelne, naprawdę, co tu się stało, Luna.
Luna?
Nie, to nie mogła być Luna.
To ktoś, no to w takim razie ktoś zmienił wygląd, ale widziałem jak...
Ktoś musiał być morflingiem, no.
E, byłem przy... Byłem przy dekontaminacji.
No byłam z Quickiem.
Byłem
Gdzie byłeś z Quickiem? Jak Quick jest teraz w, w laboratorium.
Był- Tak, ale ja teraz jestem w labie, a ona była w reaktorze.
No dobrze, to ja- ja mam- ja mam jedną- jedną bardzo
Dobra, czekajcie, dajcie mu powiedzieć, kiedy, kiedy on to, kiedy to widział.
Wiem, bo mam rolę dobrą.
ważną informację. Przepraszam, przepraszam.
No, no, no.
Mam bardzo ważną informację. Jebać transportera.
<laughs>
A B, A B, A B, A B, mam pytanie.
No, no. No.
Czemu byłeś na launchpadzie, po czym pobiegłeś na maksa do medbaya i się wróciłeś na launchpada?
Jak się wróciłem na launchpada? Przecież ja jestem, dobiegam do office'a w tym momencie.
za- Zacząłeś się wracać.
Jak się zacząłem wracać? Jak jestem
Zacząłeś się wracać, widziałem to.
Jak?
Biegłeś razem ze mną.
No biegłem razem z tobą. No zatrzymałem się chwilę przy tobie, żeby coś zrobić i pobiegłem dalej.
I- no- Wydawało mi się, że zacząłeś się wracać.
A, Legjon tak mnie wyzywa.
Wróciłem na launchpada, bez sensu, żebym się wrócił.
Dobrze, to może powiem, gdzie widziałem Lunę albo Morflinga, czy jak się nazywa ta klasa.
Powiedz kiedy widziałeś, powiedz kiedy widziałeś.
Widziałem ją no dosłownie trzy sekundy temu, pod koniec rundy od razu praktycznie zgłosiłem przed koms... W sensie inaczej, były koms sabotaże, po tych koms sabotażach minęły trzy sekundy, wyszedłem ze śluzy, bo wchodziłem do niej, ale stwierdziłem, że wrócę, bo nie wiem, no po prostu pomyślałem, że jakieś dymy się zadzieją z tyłu, bo widziałem, jak biegały osoby, no i zobaczyłem, że Luna wybiega e, i wbiegała do dekontaminacji. Z locker rooma biegła.
Dobrze, tuż przed, tuż przed czy tuż po?
Przed, przed śluzą. I po sabotażach.
E, Przed, przed komsami czy po?
Tak, po, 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 po.
E, Legjon, gdzie, e, mm, skąd się tepnąłeś?
Od razu po.
Eee, Z Office'a, jak robiłem download do reaktora, w którym skończyłem.
<laughs> Ale sad.
Ale to ktoś musiał być jeszcze w reaktorze, bo mnie nie tepnęło z reaktora. I tam zostało.
Mnie też nie. I Wixa jeszcze była na pewno, ale ją też widziałem.
Jest jeszcze szansa, że to Im...
Luna ciebie nie tepnęło?
Jest jeszcze szansa, że imirr walnął ciało i
Nie, mnie nie tepnęło.
Można głosować na Lunę.
zgłosił, zgłosił i obwinia Lunę.
Trzy razy Lunę, to, Luną rzucałem już po tej mapie, za każdym razem z Legionem.
O!
A.
O! No i się
No nieźle.
Najgorsze jest to, że widziałem, że ktoś jeszcze przebiegał, ale nie zwróciłem uwagi kto, także podejrzewam, że to jest ta osoba.
Chyba że jak debil zaznaczyłem błędnie.
Ewentualnie Luna może Jestera grać. Też.
No ona jest jesterem, nie głosujcie. Skip, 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 totalnie.
Ewentualnie...
<laughs> To brzmiało totalnie, jakbyś jakiś był Guardian Angelem.
O, no i to mi się podoba.
<laughs> Jakiś Guardian Angel.
No i uratował, uratował swoją impostorkę drugą.
Tak.
No, sus.
Dokładnie. Tak, tak, to Jester, to Jester.
Legjon, nie zabijaj, proszę. Ejejku. A, dobra, miałem być na górę, tak czy siak. Kurczę, tu jest A B. Ja A B mu nie do końca ufam. Okej. Okej. Kabelki.
Coś wydarzyło.
Yy, Eybii, powiedz mi, czy ty widziałeś to yy, coś, jak robiłeś kabelki ciekawego?
No. Co ja widziałem? Nie, nie widziałem.
Yy, Imirr wszedł tak dziwnie do kąta tutaj po prawej stronie, tam gdzie się kartę robi, spisuje kod i tak dalej.
A co? Że w adminie? No to tam jest task przecież.
Tak, i on tam zniknął, stamtąd zniknął.
Nie zniknąłem.
Co ty mówisz?
Ja jestem w ofisie cały czas.
No ja tam wszedłem przecież, ja tam wszedłem i ciebie nie było. I...
Jestem w ofisie cały czas, nie wyszedłem.
Ja...
Powiem tak, na początku ja ci powiem, gdzie szedłem. Na początku, no wiadomo, z kafeterii wyszedłem do admina, zrobiłem zadanie w adminie, poszedłem do greenhouse'a, zrobiłem w greenhouse'ie. Wróciłem jeszcze raz, żeby zobaczyć, bo wszyscy tam biegali i później poszedłem do office'a, no i wtedy
W lewy górny róg
Może, może on jest
kliknąłem guzik.
pomieszczenia wszedłeś?
I B,
tym tajnym superem.
Tak.
ty, I B, ty, ty przybiegłeś do ofisa na koniec, nie?
Eee, do, tak, tak, ja, no ja byłem przy wejściu do ofisa.
Ktoś tam był jeszcze oprócz mnie, bo ja nie zwróciłem uwagi.
Eee, nie, tylko ty tam byłeś.
A Imirr mówi, że był tam
Ale,
Ja byłem w lewym górnym rogu
cały czas.
no, ale on był
w ofisie. Pod
Nie
z lewą...
koniec wszedłem.
był tam na sto procent, bo ja tam
No nie, no nie
Byłem.
zajrzałem.
był.
Dobra, wyrzucamy Mira.
Byłem.
Albo on jest ze sta...
Nie byłeś.
Nie wiem, kurde, no.
Nie, nie był na sto procent, bo...
Byłem. Nie
Nie,
Każdy jest
jestem
dobra,
jesterem.
jesterem, byłem.
wyrzućmy go, no.
Nie, bo on mi na ekranie zniknął, ja wsadziłem tam głowę do ekranu i yy, do tego pomieszczenia, zobaczyłem, że nic nie ma i spieprzyłem
No.
No to może to jest, może to jest ten super tajny, który zabił
do guzik.
Nie jestem.
tam w drugiej rundzie.
Ja mogę powiedzieć, jaką mam rolę, jestem spyem po prostu.
Spaj nie znika.
A, a tak.
No i nie zniknąłem, byłem po lewej na górze cały czas.
No, fajnie znika.
Kłamiesz.
Chłopie,
Nie, kłamiesz.
Nie kłamię.
noszę okulary, ale to oznaczałoby, że musiałbym je wymienić.
No, musisz się wymienić zdecydowanie.
Dobra, głosuj.
Albo...
No ludzie tak, tak oni znikają.
No, no dobra. Pewnie już jestem przegłosowany. Nie zniknąłem, nie, no byłem tam cały czas.
<laughs> To nie Rosja. Nie no, mi się wydaje, że zniknął. Mi się wydaje, że zniknął. Gdzie mam te taski? Hmm. Dobra, ja już wiem, co się dzieje. <laughs> e, to... Czekaj, nie, to tu, to tu. Tak? Dobrze. Okej, w reaktorze.
No cóż.
Ajajaj, nie zdążyliśmy.
Już chciałam iść do A B zgłosić, nie? Bo
No ja wiem, że
Ja nie chciałam zestrzelać Kryszyma na początku tego transportera.
Ja wiem, że to widziałaś, no.
Ej, w ogóle wiecie jaki ten imitator jest O P?
Co to gremlin?
Jak, jak, we, jak znajdziecie Engineera, to możecie się cały czas w niego zamieniać i za każdym razem co meeting macie pięć tych.
No co ty gadasz?
No, pięć napraw, cały czas.
Ale to jest
Ona weszła do tej, do tej śluzy i, i olała w ogóle temat.
Bo ja byłem Luny tego. No. Guardian Angelem.
A, to ma sens.
Dobra, znowu jestem transporterem. To co? Znowu będziemy... O! Znowu będziemy tepać... Yy... Tego. Legiona z Luną? A.
Co się stało?
O, to tylko Quick.
W sumie bardzo szybko zginął, to może być też bait jakiś.
Trafiłem szeryfem.
No nie!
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 Ja ufam, ja ufam Matemu.
Jestem w stanie to uwierzyć.
Nie!
Ja bym profilaktycznie wyrzucił. Jeden za jeden.
A poczekajcie, dajcie mi.
Ja ci ufam.
Program jest taki chętny, dajcie mi go zabić.
Ale wiecie, wiecie, tak
A dobra, czekaj, jeżeli, dobra, jeżeli jesteś szeryfem, zapraszam, nie ruszę się.
Ej, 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 ej.
Nie, mówię, mówię, że za każdym...
może być też złą rolą.
Zobaczcie czat.
Która zabija.
Zobaczcie czat.
Ale to jest poprze... A to nie jest poprzedniej?
Co?
Co?
To jest poprzedniej.
Co?
Nie, on się pytał jeszcze zanim grę zaczęliśmy.
Ja się tak.
kogo.
Oj.
No, czyli był szeryfem.
Chyba był szeryfem.
No to chuj, to skip.
Albo strzelał i nie trafił.
Nie, raczej był tym szeryfem.
Może też tak być. No nie wiem, ja to skipuję.
Pewnie go zestrzelili po prostu.
No ja
Ola Boga Makarena był pan szeryf, już go nie ma.
No mogłeś się nie przyznawać po prostu.
Czyli nie mamy albo neutralkę, albo impostora teraz.
No, no, no.
Bo szeryfa.
Albo, ale pamiętajcie, Pamiętajcie, że neutralna może też być niezabijająca.
No i- no i- no i szeryfa. No i szeryfa domyślę.
On mógł zabić neutralną niezabijającą.
Na przykład Jestera.
Albo Survivora.
No trudno, nie potrzebujemy tu jesterów ani survivorów.
Ile może
<laughs> To prawda.
Ile może być neutralek?
E, neutralek? Może jest jedna niezabijająca i od jeden do dwóch zabijających.
A ja się zastanawiam, kto nie zagłosował i czekam jak debil. Ajajaj.
Co, Wiksa, jesteś zabijająca? To masz jeszcze kolegę. Albo koleżankę.
Nie jestem.
Dobra, biegnę sobie do specimena. Zrobię sobie te dwa taski i wtedy Lunę z Legionem tepniemy. To jest plan. To jest, myślę, że doskonały plan. Cyk, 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 cyk. Okej. Luna. Uuu. Hmm.
Gdzie ten Legjon zginął? On zginął chyba. A, bo tu teraz nie ma tego. Ej. Okej.
O kurwa, <clears throat> jestem tym kolegą, który nic nie zrobił w projekcie i wygrał.
O, dobrze.
Quick, ale ciebie, ale z ciebie Bambik.
Dobra. Na tym kończymy ten odcineczek. Elo, elo.